Obrączki na serwetki wykonane z zestawu Niezły Placek. Zaczynamy od uformowania naszego placka. Rozwałkowujemy kawałek gliny. Następnie wycinamy długi i prostokątny kształt. Kształt wybieramy zależnie od tego, jak grubą chcemy mieć obrączkę na serwetkę. Świetnym narzędziem do stworzenia tego projektu jest tektura po rolce od papieru toaletowego, dzięki temu, że podczas schnięcia glina do niej nie przylega. Więc mierzymy nasz kształt i w miejscu łączenia naszej gliny dokładnie drapiemy oba spotykające się końce i delikatnie smarujemy wodą. Następnie zawiązujemy wokół rolki i dociskamy, następnie wygładzamy tą powierzchnię palcem. Następnie używamy naszego narzędzia do modelowania, aby wygładzić krawędzie oraz wygładzić elementy łączenia. Następnie usuwamy niedoskonałości przy użyciu gąbki. Dodatkowo możemy w naszej obrączce wyciąć jakiś kształt. W tym przypadku wycinamy serduszko. Możemy pominąć ten etap albo wyciąć cokolwiek, zależnie od tego, jaki chcemy mieć końcowy efekt. Ponownie wygładzamy przy użyciu narzędzia oraz gąbki. Następnie po wyschnięciu należy zabezpieczyć werniksem, dwiema lub trzema warstwami.